Siema z nudów, witam.
Wydawać by się mogło, że historia uczy nas, jakich błędów nie popełniać. Megalomania Hitlera doprowadziła do upadku trzeciej Rzeszy. Zbyt wysokie ambicje, stawianie celów niemożliwych do zrealizowania oraz chęć dominacji za wszelką cenę.
Oglądamy. T V P historia, nie?
To nigdy nie kończyło się dobrze. A historia lubi się powtarzać. Otto von Riggentrop pochodzi z bogatej rodziny. Jego matka była tłumaczką chińskiego, a ojciec to Sławomir Hedgehog, pseudonim Jeż, który podczas
<laughs> O kurwa, to jest, to jest O P akurat.
drugiej wojny światowej dowodził w bitwie pod Enskiem. Już od młodych lat młody Otto wychowywany był w ścisłej dyscyplinie, tak by w przyszłości być lepszym od innych. Według zeznań świadków nacisk ze strony rodziców był tak duży, że Otto von Riggentrop
O kurwa. <laughs> Kurwa wklejony tutaj, nie mogę po prostu. To jest kurwa O P.
już w wieku ośmiu lat zaczął rywalizację z innymi dziećmi, najpierw na własnym podwórku, później w szkole, do której uczęszczał. Lata młodości przebiegały dość spokojnie, oczywiście Otto odnosił zwycięstwa w mniejszych lub większych imprezach okolicznościowych. Presja rodziców stale rosła, już teraz zajęcie drugiego miejsca Otto von Riegera oznaczało hańbę. Niestety ambicje rodziców były tak wielkie, że wyryło to trwałe zniekształcenie w głowie młodego chłopaka, który za chwilę wejdzie w dorosłe życie. W dwa tysiące dwunastym roku Piotr, bo przecież tak ma na imię, za namową kolegów instaluje grę World of Tanks.
Siema Rosen, Rolnik.
Jeszcze wtedy nie wie, że przez nią jego życie potoczy się zupełnie inaczej, niż sobie zaplanował. Chwilę potem u Riggentropa odkryto talent, dominował on nad innymi graczami sprytem, inteligencją i statystykami. Lata przygotowań do mocnej rywalizacji dały owoce, bo już chwilę potem Piotr
Ej! Co jest? Co to za pociąg skarbów, kurwa? Który odpalił pociąg skarbów tańszymi subami? Halo! O co tu chodzi? Ty! Który tutaj taki? Dziękuję bardzo za odpalenie pociągu skarbów.
znalazł się w prestiżowej ekipie Kazna Crew. Kariera młodego Otto nabiera tempa.
No witam, ciamuś.
Piotr jako urodzony przywódca tworzy klan Inwi, który staje się klanową potęgą, jest rozpoznawalny niemalże przez każdego gracza World of Tanks.
Ja pier papier, halo. O.
Już po chwili pojawiają się pierwsze wyniki. Piotr w dwa tysiące siedemnastym zajmuje wysoki wynik na jakimś tam konkursie w Moskwie, potem coś tam nawet wygrywa, a w naszych polskich Katowicach na imprezie Extended Season Finals drugie miejsce.
Do... Do której wczoraj był? Do... Pierwszej? Nie, wcześniej. dwudziesta czwarta około chyba. Fajny pociąg.
Po drodze było jeszcze kilka mniejszych zwycięstw w Ustrzykach Dolnych, ale są na tyle małe, że Otto von Riggentrop nawet o nich nie wspomina.
W Ustrzykach Dolnych.
Po tych wydarzeniach Riggentrop przechodzi na swoistą emeryturę. Zaczął streamować w domowym zaciszu na platformie Twitch.
Krótki stream.
Dzwoń mi Piotr osiągnął już wszystko, co chciał, nie musiał nikomu już nic udowadniać. W końcu wielu ludzi miało go za bardzo dobrego gracza.
Proszę bardzo. Taki tytuł jest. Sensacje dwudziestego pierwszego wieku Otto von Riggentrop.
Nieprzychylne komentarze Otto von Riggentrop traktował jako mocny atak w swoją osobę, przez co popuszczały mu nerwy, a według jego współgraczy nawet i zwieracze.
Dziękuję, Robercie. Zobaczcie, widzowie.
Jak się potem okazało, Piotr miał fetysz na punkcie matek innych graczy, a każdemu, z kim wchodził w dyskusję, obiecywał obcowanie płciowe z jego matką. Ale nawet takie zachowanie nie wzbudzało odrazy wśród jego zwolenników. Piotr miał stałą widownię, która go oglądała. Pewnego dnia otrzymał on jednak zadanie – zmarkować Kranwagena.
O kurwa.
Co prawda nie jest to najcięższy czołg do zmarkowania, ale wywołał niemałe zakłopotanie w Piotrze, ponieważ zdawał sobie sprawę, że jego umiejętności mogą być niewystarczające.
Siema, wychylimy, witam.
Rozpoczęła się bitwa z czasem. Dzwoń mi Piotr po rozegraniu kilkunastu bitew i zdaniu
Kasper, ty oglądałeś ten film?
Ta.
sobie sprawy, że misja markowania Kranwagna jest awykonalna.
To jest pojebane.
Musiał wymyślić zupełnie nowy sposób, by nie stracić zaufania swoich widzów.
Oho. Robert, kogo? Tylko nie moda.
Początkowy plan zakładał wciągnięcie w sidła młodego Kamila Itera, który według Otto von Rigera miał być podatny na ustawki, bo w końcu jest już wyczerpany markowaniem Carro, które wówczas wykonywał.
Proszę.
Otto zaproponował Kamilowi pakt Ribbentrop-Iterow, który zawierać miał pomoc w markowaniu Carro.
Ej, czemu ja jestem na
Kamil nie wiedział jednak, że plan ten zakładał coś zupełnie odwrotnego.
Rigentropitero.
To Otto miał wykorzystać Kamila do niecnych celów, by ten mógł z łatwością zmarkować krana. Była to typowa zasadzka, można nawet powiedzieć, że koń trojański.
To nie, nie Kazika.
Na nieszczęście Rigera Kamil odrzucił tę propozycję. Piotr wpadł w szał, świadkowie mówią o furii i niesamowitym gniewie.
<laughs>
Sierpień dwa tysiące dwudziesty drugi rok. Otto von Riggentrop pod osłoną nocy wraz ze swoimi kompanami przeprowadza akcję rigowania krana.
O kurwa.
Polega ona na wchodzeniu do bitew w tym samym czasie. Ze względu na późne godziny nocne nie jest to trudne. Dzwoń mi Piotr podczas tych bitew bije podstawionego super konquerora, który ustawiając się bokiem lub tyłem ułatwia mu markowanie. Misja udana, procenty wpadają jak szalone, a nikt z graczy nie ma pojęcia, co się właśnie wydarzyło. Przynajmniej tak się Piotrkowi wydawało. Nie zdawał sobie on jednak sprawy, że służby amerykańskiego wywiadu, na czele których stał Arthur Bunny, znany jako Skubany, już od dawna obserwowały poczynania Otto von Rigera.
O kurwa.
Jeden z największych wrogów, dzwoń mi Piotra, trzydziestego sierpnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku publikuje dowody, które zostały zgromadzone przeciwko niemu.
No mocne to jest.
Wynika z nich jasno, Otto von Riggentrop dopuścił się zakazanego czynu w postaci ustawiania bitew. Dowody były niepodważalne.
Hop.
Riggentrop wpadł jak śliwka w kompot. Nie trzeba było długo czekać, by wieść o tym zdarzeniu rozniosła się po całym środowisku gry. Niedługo po tym wiedzieli już wszyscy, a w sieci zawrzało. Masowo pojawiały się filmy udowadniające winę Piotra. Było już jasne, że Otto von Riggentrop nie uniknie kary. Nie wiadomo było tylko jakiej.
Siema Mochusik, witam.
trzynastego września dwa tysiące dwudziestego drugiego roku Otto von Riggentrop zostaje postawiony przed sądem w Norymberdze. Postawiono mu dwa zarzuty: obcowania płciowego z matkami poszkodowanych oraz drugi, bardziej poważny, nielegalne rigowanie krana. Dzwoń mi Piotr nigdy nie przyznał się do stawianych mu zarzutów.
Jeden chciałby być żołnierzem, drugi chciałby być.
C C K.
Dobra.
Było to najwyższe odznaczenie za zasługi w społeczności World of Tanks.
Widzowie.
Tak bardzo ważne, że utrata go była jedną z najboleśniejszych kar, jakie mogły spotkać Piotrka.
Raku, jak coś to bait. Siema Cortez. Witam, Hi Vision. Dzień dobry, panowie.
Wiadomość ta szybko obiegła świat.
O!
Otto von Riggentrop w ciągu dosłownie chwili z jednego z najlepszych i poważanych graczy stał się pośmiewiskiem. W sieci do tej pory pojawiają się prześmiewcze memy na jego temat, a sam Otto von Riggentrop usunął się w cień, w końcu nic innego mu nie pozostało. Jednak pamiętajmy, że Dzwoń mi Piotr miał jeszcze nieuregulowane sprawy z Kamilem Iterem. Dlatego też w połowie marca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku Otto von Riggentrop postanowił wyjść z cienia i ostatni raz odegrać się za niedoszłą umowę z Kamilem.
Nie.
Wynajął on bowiem płatnego zamachowca imieniem Bulletstream, by ten przeprowadził sabotaż podczas jednej sesji markowania Carro.
Jaki kurwa? Co to jest?
Na szczęście Kamila akcja ta zakończyła się fiaskiem, a sam Bulletstream został niedługo potem zatrzymany przez N K W D. Nie miał nic do stracenia, dlatego też wskazał dokładnie kto i z jakiego powodu kazał mu to zrobić. Zbyt wysokie ambicje, a nawet chęć zemsty na zawsze przekreśliły karierę Otto von Riggentropa. Niechaj ta historia będzie przestrogą, że dosłownie w jednej chwili możemy stracić zaufanie ludzi, które budowaliśmy latami. Sprawa Riggentropa to idealny przykład ślepej pogoni za byciem lepszym od innych. Zadajmy sobie pytanie, czy czasami lepiej jest przyznać się do porażki, niż podejmować zbyt duże ryzyko?
No i widzowie mamy. No właśnie. I powiedzcie mi, czy to warto, czy nie warto? Powiedzcie mi to. Widzowie, oglądaliśmy. No powiem wam szczerze, dobre to jest akurat. Ja już to oglądałem, ale to nadal bawi. Po czasie to bawi zajebiście, nie?